Dzień dobry, dziś mamy dziewiętnastego września, a tytuł naszej refleksji to kontrola. Ustalę, które obszary są pod moją kontrolą, a które nie. Życie nie jest ustawicznym problemem wymagającym rozwiązania. Muszę to zapamiętać. Życie jest tajemnicą, z którą należy się zmierzyć. Teraz rozumiem, dlaczego musiałam trzymać swoje uczucia na wodzy. Wiem, dlaczego musiałam uwierzyć, że mam jakąś kontrolę. Nabrałam nierealistycznych przekonia, przekonań o tym, co mogę, a czego nie mogę. Dzisiaj poszukam okazji do rozluźnienia kontroli. Będę się poruszała powoli, dbając o swoje bezpieczeństwo po drodze. Poszukam wspierających i bezpiecznych okazji do poeksperymentowania z uczuciem, jak to jest, kiedy sobie odpuszczam. Popuszczę dzisiaj życiu cugle i zacznę żyć. Wiecie co, kochani, kontrolować można tylko i wyłącznie siebie, swoje zachowanie, swoje wybory, tylko i wyłącznie siebie. A resztę świata, resztę ludzi zostawmy w spokoju, bo nie mamy na to wpływu. Nie kontrolujmy rzeczywistości, zwłaszcza innych ludzi. Ja miałam z tym okropny, okropny problem, bardzo cierpiałam z tego powodu, bo yy, chciałam, żeby coś się ułożyło w sposób, w jaki oczywiście ja oczekuję, w jaki ja chcę. Chcę, żeby ta osoba w ten sposób o mnie myślała, jak myślała inaczej, to czułam się, że, że ze mną jest coś nie tak, zawiedziona i w ogóle czułam się smutna, zniechęcona, lęk się pogłębiał. Także jak staramy się kontrolować wszystko wokół, to z nami dzieje się coraz gorzej, bo my sobie nie radzimy z tym, że jest, że jest inaczej niż sobie wymyśliliśmy. Także zostawmy to. Puszczajmy dzisiaj życiu cugle i zacznijmy żyć. Jeszcze jedno zdanie. Życie nie jest ustawicznym problemem wymagającym rozwiązania. Muszę to zapamiętać. Muszę. Muszę, bo chcę. Życie jest tajemnicą. I z tym Was zostawiam, kochani, do przemyślenia. Życzę Wam cudownego dnia, pogody ducha, żebyście mieli uśmiech od ucha do ucha. Yy, no, cudownego dnia Wam życzę. Jeszcze raz wysyłam serduszko moje małe i do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Buziakuję mocno, pa.